Jak jest, chłopaki?
Pienińska Akademia Sportu numer sześć. Zapraszamy na boisko numer dwa. Grają z krukami. Pas szóstka gra z krukami.
A ja jeszcze raz Państwa bardzo serdecznie zapraszam na stoiska gastronomiczne do Państwa dyspozycji. Tutaj mamy kiełbaskę z grilla, gorącą oczywiście kiełbaskę z grilla, zimne lody, zimne napoje, jak również wata cukrowa, popcorn, kręcony ziemniak i frytki. Także jeżeli ktoś z Państwa zgłodniał i chciałby coś zjeść lub się napić coś chłodnego, zapraszam Państwa tutaj na stoiska gastronomiczne.
Słuchajcie, kolejna seria gier. Boiska, zaczynamy od boisk cztery na cztery. Proszę słuchać. E, żabki z Rabki na Tygrysy Lubań Maniowy, boisko numer jeden. Boisko numer dwa. Fanki szaleją. Podobno jeden z tych gości tam się nie może doczekać, bo jakieś tam dziewczyny z klasy kibicują. Czyli boisko numer dwa. Fanki szaleją. Pienińska Akademia Sportu numer jeden. I boisko numer trzy. Żubry Lubań Maniowy, Pienińska Akademia Sportu siedem. Boisko pięć na pięć. Kolejna seria gier. M M K S dwa, Orawa S pięć. Boisko A. M M K S dwa, Orawa S pięć. Boisko B. Fanki Blanki, Zozole to my. Boisko B. Fanki Blanki, Zozole to my. Boisko C. Dzikie Jaszczurki ze zbójami Rabka. Dzikie Jaszczurki, zbóje Rabka. Boisko C.
I jeszcze raz wielkie podziękowania dla sponsorów i partnerów, dzięki którym bawimy się dzisiaj na Dniu Dziecka z Nowotarskim Klubem Piłkarskim Podhale Nowy Targ i z Urzędem Miasta. Wielkie podziękowania dla partnerów, którzy wsparli naszą dzisiejszą inicjatywę, jak więc Urząd Miasta Nowy Targ, Urząd Gminy Nowy Targ, firma Wojas, firma Bartek, firma Janas, Gorący Potok, Press Color, Jab Planet, Dido Sport, M I D Sport, Federacja Sepak Takraw, obsługa imprez plenerowych Michał Kowalczyk, Player Nowy Targ, Piekarnia Hajnos, Piekarnia Żarneccy, Hurtownia Galicja, Tatrament, Piotr Ścisłowicz, Pizzeria Martino, Pizzeria Taka Pizza, Bar Rumcajs, Restauracja Winner i firma Dorado. Wszystkim Państwu bardzo serdecznie dziękujemy za wsparcie, a jednocześnie zapraszamy tutaj na stoiska gastronomiczne. Przypominam, kiełbaska z grilla, lody, zimne napoje z lodówki, jak również wata cukrowa, popcorn, kręcony ziemniak i frytki.
Grzegorz Hajnos jest proszony tutaj do namiotu z rozgrywkami. Bardzo proszę Grzegorza Hajnosa do namiotu z rozgrywkami.
A ja sobie pozwolę jeszcze taką małą klubową prywatę zrobić, skoro tutaj pracujemy wszyscy razem, a i ktoś z Państwa chciałby wesprzeć nasze działania, to mamy tutaj prośbę, że można zagłosować w szóstej edycji budżetu obywatelskiego województwa małopolskiego na futbolowe Żaki. Nazwa zadania Podhale na sportowo, także w ramach budżetu tego obywatelskiego będziemy się starali o pozyskanie środków na rozwój Akademii Piłkarskiej Podhala Nowy Targ. Także jeszcze raz proszę, jeśli ktoś chciałby poprzeć nasze działania w budżecie obywatelskim w szóstej jego edycji, to zapraszamy tutaj do stoiska na stanowisko biura zawodów. Tutaj pani Natalia ma specjalnie przygotowane na tą okoliczność ankiety, ma długopisy, także serdecznie zapraszamy i prosimy Państwa o wsparcie.
Jak Państwo widzą, futbolowe emocje ciągle trwają, mecze drużyn, dzikich drużyn na małym boisku trwają, trwają również na dużym boisku w systemie pięć na pięć, w systemie cztery na cztery. Również najmłodsi adepci mogą tam na końcu boiska, bliżej strony zachodniej, pokopać piłkę, zagrać swoje mecze. Także na osoby starsze również mogą wziąć udział tutaj w Turbo Kozaku i sprawdzić swoje umiejętności techniczne w czterech konkurencjach.
Brawo! jedenaście dziewięć, gramy, dawaj, dawaj! Yeah! Tak jest! Dalej, jedziemy! Yeah! Brawo! trzynaście dziewięć, brawo!
I szanowni Państwo, kolejna informacja organizacyjna. Osoby, które się nie zgłoszą do pierwszej rundy rozgrywek, osoby, które się nie zgłoszą do pierwszej rundy rozgrywek, a zadeklarowały się, no niestety będą zdyskwalifikowane. Jeżeli się nie zgłoszą w ciągu najbliższej chwili, niestety te osoby zostaną zdyskwalifikowane. FIFA dwadzieścia trzy, namiot obok reklam Joma firmy Wojas. Także zapraszamy tam te osoby, które zadeklarowały się, a jeszcze nie rozegrały swoich meczy, aby natychmiast się tam udały. W innym przypadku niestety będziemy musieli te osoby zdyskwalifikować.
Brawo! Kto zaczyna?
E, słuchajcie, e, boisko A. M M K S dwa, Orawa S pięć, boisko B. Królewscy Rabka, L M Szczupaki i boisko C, słuchajcie, tam była mała pomyłka moja, e, grają Dzikie Jaszczurki z Orawą S cztery. Dzikie Jaszczurki, Orawa S cztery, boisko C. Boisko numer jeden. Żabki z Rabki z Tygryskami. Boisko numer dwa. Fanki szaleją. Pienińska Akademia Sportu jeden. Boisko numer trzy. Pienińska Akademia Sportu siedem z Żubrami.